Witajcie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam bardzo fajny plugin PlayerHeads, który zapewne widzieliście już na kilku serwerach, jeżeli gracie na serwerach publicznych. Plugin służy do tego, aby oprócz głowy Creepera, zombiaka i tam zwykłego Steve'a były też głowy graczy ze skinami. Co nam to daje? Co nam to daje? Daje to nam to, <laughs> że, no, że mamy po prostu te głowy. głowy. Pamiętacie, że są po prostu takie głowy Creeper, Steve, zombiak, szkieleton czarny ten, Wither i zwykły. Ale za pomocą pluginu PlayerHeads możecie uzyskać takie głowy z każdego gracza. Dodatkowo jest to bardzo mocno konfigurowalne i ustalacie tam, zaraz wam pokażę, co ustalacie, szanse i tak dalej. Ogólnie komendy, no to komendy przede wszystkim są takie do PlayerHeads, do zespałnienia głowy, czyli to jest dla admina szczególnie. Spawn na przykład, zobaczcie, jebanany. Głowa ogólnie w ekwipunku wygląda tak jak Steve'a, ale gdy się ją postawi na ziemi, uzyskuje ona yy, yy, skin danego playera. Ale gdy na przykład zespełnimy sobie, nie wiem, tutaj mamy jakieś konto, tada, zamienia się w głowę i kolejne konto, na przykład T, zobaczcie, czyli możecie sobie dowolną głowę gracza zespałnić w ekwipunku i wtedy to się tutaj pojawi. Dobra, to teraz może przejdziemy do, do konfiguracji, czyli otwieracie folder z pluginami, yy, patrzycie tutaj, wtedy szukacie, szukacie PlayerHeadsa, dobra, mamy config, otwieracie za pomocą notatnika czy czegokolwiek innego. Yy, ok, i teraz yy, P K only to jest, czy głowy mają wypadać z graczy, czy nie. Drop rate, czyli szansa, tutaj akurat ona wynosi pięć procent, pamiętajcie, że to jest jakby jeden kropka zero to jest jeden procent, więc łatwo jest to przeliczyć. Te miejsce to są dziesiątki, a to są jedności procentów. Looting rate to jest jakby zwiększenie szansy poprzez, poprzez używanie zaklętego narzędzia na dropping, na looting. Click info, czy to gdy klikniemy w czyjąś głowę, pokaże nam się jego nick. Tutaj jest domyślnie ustawione na false, czyli nie pokaże się. Mob only, czy ma dropić z... Mm, sorry, wprowadziłem was w błąd. P K only, mob only oznacza to, czy głowy mają dropić wtedy, gdy gracz zginie nie, po, nie poprzez zabicie in, przez innego gracza. I tak samo jest z mobami. Jeżeli moba zabije gracz, to dopiero wtedy głowa wypada, gdy to jest na true.
Mm, gdy na przykład, nie wiem, zabije was lawa, gdy zabije was płomień, gdy zabije was y, głód, ta głowa z was nie wypadnie, gdy ta wartość jest ustawiona na true. Tak samo jest z mobem. Gdy się spali w słońcu, głowa nie wypadnie, musicie go dobić ręką czymkolwiek. No i tu macie drop jeszcze z potworów. Tutaj jest akurat już pięć i pół procent, dwie dziesiąte procent i tutaj też dwie dziesiąte procent ze szkieleta zombiaka creepera. Fix case. Jest tutaj coś takiego napisane, że gdy spawnujemy albo zmieniamy nazwy, to pilnuje tego, aby wszystko poszło dobrze. Auto update, czyli update pluginu, broadcast. Um, aha, wysyłanie globalnej wiadomości, gdy komuś uda się zdobyć czyjąś głowę poprzez jego zabicie. Przydatne, jeżeli ma być to takie dobre, osiąg- bardzo wysokie i trudne osiągnięcie na serwerze. Dobra, to chyba wszystko w tym odcinku. Cóż, innych komend tutaj nie ma, no po prostu macie sobie te główki, fajny plugin, bo, bo wprowadza coś nowego. Można zdobyć, można, to, no, można sobie też ustawić tak, że ma być to jakaś tam nagroda, jeżeli na przykład przyniesiecie, o, przyniesiecie ileś tam głów e, graczy premium do admina, a dostaniecie jakąś tam nagrodę. Bardzo fajne można z tym pomysły robić. E, no i cóż, to chyba wszystko w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, komentowania. Mówcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Na razie to są moje propozycje, tak na bieżąco wymyślam, co by było tutaj nakręcić. Jeżeli wam się podoba, to lajkujcie i oczekujcie więcej. Dobra, to już wszystko w tym odcinku. Na razie. Sprawdź moje inne poradniki, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mnie.